Sięga Hioba rozdział dwunasty. Potem Hiob odpowiedział. Doprawdy jesteście ludem i wraz z wami zginie mądrość. Ale ja również mam rozum, jak to i wy, i nie jestem od was gorszy. Kto nie zna tych rzeczy. Jestem pośmiewiskiem dla swojego przyjaciela, ja, który wołam do Boga, a On odpowiada, sprawiedliwy i doskonały jest pośmiewiskiem. Ten, który jest bliski upadku, to pochodnia wzgardzona w umyśle tego, który żyje w pokoju. Namioty upieszców są spokojne i bezpieczni są ci, którzy drażnią Boga, a którym Bóg obficie daje w ręce. Ale zapytaj zwierząt, a one cię pouczą, i ptaków nieba, a powiedzą tobie. Albo rozmawiaj z Ziemią, a ona cię nauczy i opowiedzą ci ryby morskie. Któż spośród nich wszystkich nie wie, że ręka Pana to wykonała? W jego ręku jest dusza wszelkiej istoty żywej i duch wszelkiego człowieka. Czy ucho nie bada mowy, a podniebienie nie smakuje pokarmu? U starców jest mądrość, a w długości dni roztropność, ale u Niego jest mądrość i siła, u Niego rada i roztropność. Oto On burzy, a nikt nie może odbudować. Zamyka człowieka, a nikt nie może otworzyć. Oto, gdy zatrzyma wody, wysychają. Gdy je wypuści, wywracają ziemię. U niego jest moc i mądrość. Do niego należy zwiedziony i zwodziciel. Pozbawia radców mądrości i sędziów czyni głupcami. Rozwiązuje więzy królów i przepasuje ich biodra pasem. Odprowadza złupionych książąt i wywraca mocarzy, odbiera mowę prawdomównym i zabiera starcom rozsądek, wylewa pogardę na książąt i osłabia siły mocarzy. On odsłania głębokie rzeczy z ciemności i wyprowadza na światło cień śmierci, rozmnaża narody i wytraca je, rozszerza narody i pomniejsza je. On zabiera serca przełożonym ludu ziemi i sprawia, że błądzą po pustyni bezdrożnej i chodzą po omacku w ciemności bez światła i sprawia, że zataczają się jak pijani.